Tak się nie godzi.
To gdzie teraz, chłopaki?
Tak się nie robi. Panowie.
Wychodzimy.
Tam, tam, tam.
Tam gość biegnie.
Co?
Tam goś biegnie?
O, tam, w tych budynkach. O, stoi.
No, faktycznie widać, no.
Chodźmy na żółty znacznik.
Tam coś, jakaś raca poleciała stamtąd.
Aha.
No kurde, nie wiem, czy zaznaczam, czy nie.
No ale na zielonym tam cały czas sobie gościu stoi. No nie będę strzelał, nie?
Mm.
Nie, bez sensu, nie traficie go.
Nie mogę zaznaczyć.
Ja idę tu do lasu.
Tak się może chociaż schowajmy za koronami drzew, żeby nas nie widział.
Daleko to ja zaznaczyłem to gówno? Kawałek jeszcze.
Tylko my w sumie w strefie już jesteśmy, nie? Nie wiem, czy teraz ze strefą się nie będziemy przesuwali po prostu.
No.
Możemy. Możemy tu przykisić ogóra. Ale sprawdzę chociaż szopę.
Trochę graczy jeszcze jest, ale w sumie jeszcze jest wcześnie.
O, to jest zajebista motoryzacja, kurwa.
Tu?
A jak Ford Bronco stary, kurwa.
Patrz, i nawet jest yy, Wunderbaum. <laughs>
<laughs>
Gdzieś na granicę strefy trzeba było, nie? Znowu dojść.
Kurde. No to ja bym szedł w kierunku zielonego i potem schodził. Może akurat wyjdziemy mu na plecy. A może akurat będzie patrzył i nas będzie siundał.
No ale to jak chcemy tak, to musimy iść, nie?
No to jazda. Ale biegniemy.
Ciekawe, czy tamta banda jeszcze żyje. Teoretycznie by szli od tej strony, co my.
Gość się utopił.
Tam nie ludzie.
Przykra, przykra śmierć. <laughs> No chuj, no no co?
Nie wiem, kawałek mamy do tej strefy.
Trzeba iść, no. Tylko strefa teraz już poleci w naszą stronę.
To nie wiem, czy my tam zdążymy do niego wjebać się na plecy.
Wydaje, że będzie kiepsko.
To chodźmy już na żółty.
Kurde, ale dużo ludzi żyje na ten etap gry chyba, nie?
Mm. Ale wtedy ten poprzedni mecz też dużo ludzi żyło. Nie, nie,
No jak kiszą pewnie w mieście, kurwa, w budynkach.
No.
nie powybijali się za bardzo.
Tu już ktoś był. Otwierane. Się za bardzo nie ruszy. No, trzeba uważać na tą lewą stronę.
Mm. Co ja tu zaznaczyłem? Co to jest? To jest jakiś kościół?
Kupsonek i gazu.
Na tą chwilę nikt tam nie biegnie.
Na X możesz schować broń, Kupsonek, i szybciej biegniesz.
Schowałem, schowałem. Przestawiłem klapki w tryb sportowy i lecę.
To jest jakaś rezydencja.
O, to ty masz kroksy chyba.
No kurde.
A tak leci. Prawdziwy olimpijczyk.
Ty, to nie jest lutowane chyba.
Gdzieś niedaleko strzały w ogóle. Się rozglądam.
Nikt nie biegnie.
A strefa jak? Strefa chujowizna, nie?
O cholery, to jest... O, tam gość. Dostaje od kogoś.
Dostaje od kogoś. Nie, nie, wiesz co, chyba nie wiem, nie wiem, czy jest sens, żebyś strzelał, bo on jak...
Nie, nie, nie. Ja tylko obserwuję tak naprawdę. Siedzi tam między tymi kontenerami chyba.
Tak, dostał mocno.
Jak tu był, był jakiś hełm, to ja chętnie podniosę, bo ja mam wszystko.
No bo Kup- Kupsonek ma uszkodzony hełm.
O, czekaj. Kurde.
Słuchajcie, ale my będziemy opływać jezioro, czy l- lecimy już prawą stroną? Bo to potem będzie mało czasu.
To pewnie trzeba będzie ruszać zaraz, no. Trzeba ruszać.
No, trzeba będzie ruszać. Ej, i wolałbym nie płynąć.
Ja bym, ja bym na wasze miejscu to bym szedł już.
Bo tam,
No.
No.
tam jeszcze w razie czego jest poduszkowiec.
Tam niestety były strzały z tamtej okolicy. Niestety gdzieś ktoś jest.
Chyba że, chyba, że macie właśnie czym przepłynąć przez to, to...
No jest na wprost, nie?
O kurwa.
Także no damy o sobie znać, nie? <laughs>
Pewnie i tak damy sobie znać, jak będziemy szli gdzieś tam tym mostem, czy... Tak podejrzewam, że i tak będzie nas widać.
To jak chcecie, kurwa, bo, bo przepłynąć to szybciej przepłyniecie, nie? A tak to będziecie biec, ale no niby lepszy cover, no to nie wiem.
Kurde, mało czasu mamy. Chyba, chyba motorówka, co?
Wiem.
Chyba tak.
Na molo, chłopaki.
Na molo, czy wpływamy, wpierdalamy się na pałę, czy kurwa...
Gazu. Chyba na molo, na molo, bo chyba płynąć...
Przez molo chyba będzie szybciej, bo płynąć to też będzie.
Tak. Tak, będzie dłużej płynąć.
Tu apteczki jeszcze. Ja sobie wezmę ten hełm jedynkę.
O kurwa, weźcie sobie te apteczki.
Ja jestem full, więc ja nie wezmę.
Nie mam full miejsca. Siadać! Jesteście?
Jeszcze nie.
No.
Kurwa.
Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Dobra, ogień, ogień,
Jestem.
Nie będzie płynąć, nie będzie płynąć.
ogień. Do przodu.
Chyba przed siebie, no, gdzieś.
Ja ci, ja ci zaznaczę, ja ci zaznaczę.
Czy na drugą stronę, czy na drugą stronę?
Tak,
Tutaj. Tu może?
Możesz na drugą, możesz na drugą, no.
Może tam?
Tu, tu, tu.
A...
Ej, tu jest chyba dosyć wysoki, tu jest wysoki
Ej, tu jest tama.
Jedź, dawaj, chuj z tym!
ten.
Dawaj!
Jazda!
Ja!
Ja! Ale jaja, ty.
Chuj. Nie wierzę.
Dobra, idziemy.
Jak to zrobili, jak w filmie, kurwa.
<laughs>
<laughs>
To była idealna scena jak z tym z Szybkich i Wściekłych i ten czarny by się dar teraz, nie?
No. Powinniśmy, wysi powinniśmy wysiadać z, tym, z tego podróżkowca w ogóle, jak leciał.
Póki co na razie macie dość dobrze tutaj.
Poczekajmy, albo zaraz się strefa zamknie, zobaczmy, czy możemy
No,
No, e, hełm
coś tu zamknąć.
zobaczymy jaki ten.
Kupsonek, level drugi.
O, dobra. Dzięki.
Można to zamknąć? Tego nie można.
Tu dużo rzeczy jest do podnoszenia jeszcze w ogóle.
Hmm.
Jak chcecie, to można lutować. Jakie to głośne w ogóle te maszynowne.
Ej, coś płynie.
Tu...
Płynie coś, no.
A tu mam jako...
Ej!
Okej.
Celowuję się w drzwi.
Okay. U ciebie? Oskar?
Coś, no coś płynęło na pewno. Ale czy tu dopłynęło do nas, to nie wiem.
Czy to, czy to te, czy, czy to te generatory, kurwa?
Kawa kawałek mamy do strefy. One wrzęczą na pewno też. Kawałek do strefy mamy jak coś.
Słuchajcie, tutaj na zewnątrz jest taki hak i można po lince się chyba wpierdolić na górę.
A, faktycznie, faktycznie generatory.
To były generatory.
Gdzie jest ten hak?
Dobra, chłopaki, bo macie minutę, a to kurwa ta
Wiem.
No właśnie.
strefa z daleko. Gazu, gazu.
Musimy na zewnątrz.
O kurwa, no.
A, tutaj, dobra. No to jedźmy może.
Gazu, gazu, chłopy.
Nie wiem, czy musimy wszyscy?
Jadę.
Ej, granat poleciał!
Co to jest?
A, na, na, na są przy haku, przy haku.
A czekają, czekają, czekają tam na górze.
Nie, wie, nie wjeżdżajcie tym, nie wjeżdżajcie tym.
Nie wjeżdżajcie, czekają na górze, kurwa. Kurwy syny. A, biedny Kupsonek spadł. Kurwa, biegnijcie tam,
Teraz.
Bo jesteśmy rozdzieleni.
biegnij tam za Kondi, Bamber. Biegnij za...
Dobra.
Kurwa. Albo właśnie, rozdzielcie się po prostu, bo...
Skurwysyny. Ale na pewno nas słyszeli, że my to przypłynęliśmy.
Tak.
Pewnie tak, no.
Kurwa, Kondi, ja nie wiem, czy ty dasz radę.
Wiem, że może być przypał. Ale właśnie czego mam, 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 mam dużo...
Ty, Bamber, też już...
O!
O kurwa, jest koniec.
O.
Nie no, czaili się tu. Ja nie miałem innej drogi.
No wal te pelkillersy, kurwa. Jeszcze raz. Żebyś miał na maksa. I, i, i biegnij.
Tak jest.
I chowaj broń i biegnij, kurwa. I, o, i ogień.
Ogień w dupie.
O chuj.
<laughs>
Tro, trochę bije.
O.
A czekaj, wolno idzie, wolno idzie.
No, o właśnie, może dogonisz go jeszcze. Jak nie, to apteczka, kurwa.
Centralnie, żebyś wyprzedził ją strefę.
Nie, nie dam rady jej wyprzedzić chyba.
Dasz radę, jesteś coraz bliżej.
Jesteś teraz bliżej, faktycznie.
Po prawej chyba coś słyszę.
Ty musisz napierdalać, nie masz wyboru.
Biegnie pra- chłop po prawej.
Jak cię, jakby cię złapała strefa, to się chyba musisz leczyć.
<laughs>
Tak czy siak się będzie musiał leczyć. Chyba że to się mu
No, no, no.
Za, za dom, za dom musisz wybiec.
odnowi. Nie, to się, to, to się ci odnawia. Kurwa.
O.
O kurwa.
Kurwa.
O kurwa.
Ej! Dawaj!
Nie zdążysz?
Dobrze.
Zdążysz? O kurwa.
Ja pierdolę. Gleba,
Kurwa, musi, musisz się uleczyć,
Do, do,
gleba cię leczy.
stary.
środ do środka i się lecz, no.
Ja pierdolę. Jebany.
Chuj.
Teraz daleko nie masz, na czas.
No.
No wiadomo.
Masz minutę czasu. A masz bardzo blisko strefę. Tak powiedziałbym tak, że idzie jak będzie pięć sekund, dziesięć sekund, coś takiego.
Mhm. Drzwi powinienem słyszeć w razie czego, nie? Po prawej.
No.
Daj im się pozabijać. Dziadom.
Ale zobacz, jak długo czekali. Zabili Kupsonka i jeszcze gościu tam czekał.
No, kurwy syn. Na ciebie czekał.
No. Ale on nie wiedział, że tam będę biegł.
Będziesz miał pełne H P, Kondi.
Mhm. Co ja słyszę? To są jakieś kurwa krople?
Krople, krople.
Gdzieś tam, Dragunow.
Oho, no. Kozaka zajebali.
No i w chacie pewnie ktoś siedzi, nie?
pięć sekund.
Aha.
No, musisz iść.
Dawaj, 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 bo będzie cię to biło.
No, rusz, ruszaj powoli. Daj mi ten.
Spokojnie, spokojnie.
O! Gość.
Widziałeś gościa, no?
Wiem, wiem. Kurwa.
O kurwa, ale ninja, ja pierdolę.
O kurwa.
Kitraj, kitraj.
Kitraj, no. Są we dwóch skurwysyny. Oni, oni się z kimś strzelają, ja myślę.
Tam jest zrzut.
Aby z prawej ci jeszcze tylko nikt nie przyszedł.
Ten z okna, ej, w oknie był, w oknie był, no.
Jest w oknie, w górnym oknie!
Jest, no. Kładź się może.
Kurwa!
Ale chujowa strefa.
Ja.
Kurwa, dziesięć ludzi żyje. Dobra, wbili tam im chyba...
Walą się w tym domku. No.
Tak, chyba wbili tam im do tego domku, kurwa.
Jakiś dymny chyba?
No masz tu? No.
O. Możesz obiegać w sumie prawą stroną.
Co to jest?
A, to jest może ten N S.
To jest implozja.
Możliwe.
A, niebieskiej strefy granat. Okej, to już wszystko jasne.
A, czyli po prostu strefa cię bije, dobra.
Może przy prawej ci się uda przejść do tej strefy jakoś. O cholera.
Ja pierdolę.
Ile czasu?
Yy,
dziesięć sekund.
dziesięć sekund.
dziesięć sekund.
Spokojnie, no, dasz radę.
Spokojnie, no. Spokojnie, kurwa.
Dobra, dawaj, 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 bo cię będzie biła.
Hop.
Coś granat poleciał.
Wiem, wiem, wiem.
Coś z tuby bije. Po twojej prawej.
O, smok. Ty, git. Idealnie pod ciebie smok.
Ja pierdolę.
To będzie za smokiem tylko.
Au.
Jest gość chyba za kamieniem, albo mi się wydawało,
Mhm.
Za kamieniem
ale wydaje mi się...
Dobrze biegnij, kurwa!
Dawaj, dawaj.
Ogień! Za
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 kamień, kurwa!
kamień!
kamień!
<laughs> Ja pierdolę.
Lecz się, Kamil, lecz się!
No.
Kurwa, ja tu nie jestem w strefie.
O kurwa. W smoka może.
Lewa, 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 lewa.
No, tam były po lewej. Masz jakieś lecznicze jeszcze?
Tłuką się, dobra, to nie są razem.
Ktoś biegnie? Nie wiem gdzie.
Dobra, ty jesteś prawie że w strefie, więc chuj tam.
Ej.
On tu siedzi chyba, nie?
Gdzieś obok.
Ja nie wiem, czy on tu nie siedzi.
Może być, albo za, za domkiem, albo w środku.
Mhm.
Kurwa.
Będzie strasznie mocno bić strefa.
No ale ona powolutku idzie, nie?
Chyba wiedzą, że tu będziesz. Może ja teraz... O, dobrze, to jakiś inny jeszcze. Nice.
A!
A, N T!
Aj, kurwa, no.
Ja pierdolę. Drugie? Drugie.
Drugi.
Drugie.
Ile osób zostało?
Tego nie wiem.
Jasny chuj.
Nie mówcie, że ten jeden gość został.
Nikt inny nie biega, nie?
Chyba on tylko został.
Kurwa mać.
Kurde.
Kurwy syn.
Ładnie, ładnie było.
Raport.
I tak tego gościa, co za kamienia wyjąłem.
No. Nie, to, że coś teraz odjebał, to było po prostu
<laughs> Chaos totalny.
mistrzostwo świata.
Chłop tam zakitrany, ty mu robisz drive-by.
Mistrzostwo. Mistrzostwo. Dajemy ci tego.
Nic.
Kciuk w górę.
<laughs> Nic.
<laughs> Nic ci nie daje.
Mistrz skilla.
Bamber komunikacja.
Tylko
<laughs> Ej, ty pierwszy padłeś.
<laughs>